Mają wielkie trudności ze znalezieniem rzeczy. Nieważne, czy je sami tam położyli, czy ktoś je położył. Po prostu gubią się w czasoprzestrzeni i nie potrafią odnaleźć tych rzeczy. Przykładowo. Kochanie, gdzie jest masło? W kuchni? Nie widzę. A, w lodówce! A gdzie w lodówce? Na drugiej półce. Za słoikiem? Mhm. A którym? A, za bigosem. No jest. Masło znalezione. A jak to jest ze skarpetkami? Kochanie! Widziałaś może moje czarne skarpetki? No te z paskami. Skąd wiedziałaś, że tu są? No tak. Kobiety wiedzą wszystko. Gdzie jest, o której zostało położone, w którym miejscu, na której półce, obok czego leży. A mężczyźni? Gdzieś tutaj to było. Na pewno w tym domu. Prawdopodobnie w tym pomieszczeniu. Tylko gdzie? No wybaczcie. Panowie, nie jest tak? Ile razy czegoś szukaliście? Ile razy zgubiliście skarpetkę do pary? Ile razy pralka wessała skarpetki w jakąś otchłań? Albo ile razy szukaliście masła w lodówce? No. Drogie panie, z nami tak jest, że nie przywiązujemy uwagi do tak prostych, prozaicznych rzeczy. Dla nas to jest mało istotne, po prostu. Ale gdybyście zapytali, gdzie jest śrubka lub podkładka, ewentualnie kombinerki, To my wiemy. Doskonale wiemy. Te rzeczy nas po prostu interesują. To one znajdują się w naszej głowie w odpowiednich pudełkach? Jakkolwiek to zwać. W przestrzeniach, szufladkach. Tam mamy to poukładane. Wy macie zupełnie co innego poukładane. I wy wiecie coś innego niż my. Dlatego kobiety i mężczyźni powinni ze sobą współpracować, bo inaczej przestaniemy istnieć.